Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak włączyć automatyczną synchronizację aplikacji. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Automatyczna synchronizacja pozwala Wam być na bieżąco ze wszystkimi powiadomieniami z aplikacji, dzięki temu niczego nie przegapicie. A więc, aby włączyć taką automatyczną synchronizację, musimy wejść w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie szukamy zakładki o nazwie konta i klikamy. Tutaj pojawi Wam się lista wszystkich Waszych kont, które stworzyły Wasze aplikacje. I teraz, aby włączyć taką automatyczną synchronizację, musimy kliknąć na samej górze po prawej stronie ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami i tutaj, jak widzicie, mamy checkboxa, który odpowiada właśnie za automatyczną synchronizację. Więc jeżeli nie macie tej opcji włączonej, warto to zrobić, bo dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi właśnie powiadomieniami, które właśnie trafiają na Waszą aplikację. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!